Siemano ziomeczki, tak, zaczynam nową serię. Wiem, może trochę to jest dziwne, że tworzę różne serie i później ich nie kontynuuję, ale tą serię na pewno będę kontynuował, tyle powiem. Okej, ta seria będzie z modami, to będzie paczka modów i się nazywa Madzikowy Pack. Może później wam kiedyś powiem, jak go zainstalować, ale przejdźmy teraz do rzeczy. Są różne fajne tutaj mody z różnymi itemkami, jedzeniami i w ogóle. A więc dobrze, tworzymy sobie teraz świat. Myślę, że powinniśmy go nazwać Karmelkowe przygody. Dokładnie. Karmelkowe przygody. Survival. Ok, create new world. Ta paczka zawiera wiele, wiele modów, ale widziałem, że nie laguje. Akurat FPS są dobre. A więc, no dobrze, teraz mi się włącza. Może to trochę długo potrwać i na początku, jak już będziemy na tym świecie, to chwilę poczekamy, bo się bardzo laguje. Dużo widziałem dungeonów, jak sprawdzałem wcześniej na tamtym świecie, co przed chwilą widzieliście. I no halo, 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 co się stało właśnie? Dobra, to było dziwne. No i teraz tej sobie chwilę polaguję. No i dobrze, tak wygląda nasz świat. Woda jest piękna, są te rafy koralowe i w ogóle piękna po prostu grafika. Super, jeszcze ta woda spływająca po nas. Bardzo się tym jaram. Dobra. A więc dobrze, jak widzicie też tutaj mam minimapkę, chwileczkę, nie, jeszcze nie ogarnąłem tej przycisków. No, na J. A ja muszę sobie trochę pochodzić, żeby się zorientować, gdzie są jakie rzeczy. A więc no dobrze, myślę, że powinniśmy sobie zacząć zbierać najpierw drewno. No halo, co się stało? Dlaczego mnie od razu całe drzewo nie spadło? Aha, to chodzi o siekierę, dobra, okej. Trzeba mieć siekierę, żeby całe drzewo się ścięło, jak tylko dolną część zetniemy. Dobra, więc sobie zbierzmy to całe drzewo. No, tutaj są chmurki, jak widzicie, na kontrolu się patrzy. O! Ej, to jest super! Popatrzcie, jakiś statek już od razu mamy. O nie, to jest rekin!
Boję się, dobra. To chyba później sobie trochę obczajmy. O, jak widzicie, tutaj też są różne wróżki i w ogóle, patrzcie. No. Więc bardzo ładny jest ten świat, dużo fajnych mobów, nowe struktury, dungeony. Jak widzicie, tam jest taki domek na drzewie. No a więc będzie co robić w tej serii. Tyle powiem, nie będziecie się nudzić na pewno. Będziecie zadowoleni. Dobrze, a więc myślę, że... Co to jest? What? O nie! Jakieś ogromne kraby! Musimy uciekać, ewakuować się musimy. Trudne to jest widać chyba. Dobra. Tak, różne są. Jakby co, to przepraszam was, że nie mam swojego normalnego skina, tylko takiego wodnego skina mam tutaj, jak widzicie, bo sobie tam na Skywarsach ludzi sobie trochę trollowałem, że się chowałem w wodzie i nikt mnie nie widział po prostu. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Stwórzmy sobie najpierw drewienko. Jak widzicie, to jest bardzo dużo po prawej. Jak widzicie, jak się nazywa. No po prostu itemków i w ogóle. A więc no dobra, stwórzmy sobie crafting. Mamy crafting table. Bierzemy i tworzymy sobie siekierkę. O nie, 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 co ja zrobiłem? Okej. I dobrze. Stworzyliśmy. I za chwilę wam pokażę działanie jednego z modów. Czyli na przykład oto taką rzecz. Dokładnie. Słyszę zombiaka, ale to nie jest zbyt fajne. Okej, deadnął. No a więc poszukajmy sobie różnych rzeczy. Może wejdziemy sobie na ten domek na drzewie. Myślę, że może będą tam jakieś skrzynki czy coś. Musimy znaleźć coś do jedzenia oczywiście. Bo tak nie, to nie przeżyjemy zbyt bardzo bez jedzenia. Sorka za Skype'a, ale nie da się chyba wyłączyć, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wejdę jakoś tam. Nie musicie się obawiać.
I fajne jest to, że mam tutaj od razu jeden mod, co się nazywa fajnie Twilight Forest. No i chyba większość z was wie, o co w nim chodzi. To jest po prostu fajny, inny świat, który jest po prostu, jak po nazwie widać, forest, czyli las. Są ogromne lasy i w ogóle dużo dungeonów i mobków. No dobrze, myślę, że ktoś nas oszukał, bo nic fajnego tutaj nie ma. Pustka. Okej. No dobra, to nie było fajne. Straciłem tylko drewno. No ale dobrze, rozejrzyjmy się. Może już sobie od razu stworzymy jakieś miejsce sobie już obczajmy na zrobienie domku. Jak mówię, to po prostu teraz będziemy sobie po prostu obczajać to wszystko, patrzeć na mody, na piękno tego świata, a później dopiero się zastanowimy, co będziemy robić. O, już mam skórę, a więc fajnie jest. Okej. Mod. Lubię wszystko zabijać, co się rusza tylko. Kurczę, muszę znaleźć coś, co można zjeść. Może motyle da się zjeść? Dobra, nie wiem. O nie, dziki, boję się, że mnie zaczną bić. Nie, to są chyba mobki, które mnie będą bić, dopóki ich nie walnę. O, zabiłem królika. Nie. Nie ma nic fajnego. A dziki nie zamierzam bić, bo się trochę boję. No co, naprawdę, jakieś ruiny domku. Szkoda gadać. Myszki sobie chodzą. Mówię, fajna jest tutaj taka atmosfera. Woda przejrzysta. O, witaj, człowieku. Można się z nim tutaj powymieniać za scyzoryk. Można się przespać. Fajne. Może chyba sobie mogę to wziąć. Jakbym mógł, to bym był bardzo wdzięczny. Dziękuję. Ognisko też sobie wezmę. Dziękuję. Do widzenia. Przepraszam, że tak pana ogołociłem, ale musiałam tak zrobić, żeby przeżyć. Okej. <laughs> Ło, dużo lawy, bardzo dużo lawy. Jak widzicie, tam jest godzina po prawej. Bardzo fajnie. Myślę, że tak sobie jeden dzień dzisiaj pożyjemy.
Wow. Coś dziwnego. O, blueberry, super! Mogę sobie jeść jagódki. Przynajmniej będę miał się czymś odżywiać. Ach, mało dają. Ale zawsze to lepsze niż nic. Wezmę sobie trochę tych jagódek i wyruszę w dalszą przygodę. Jestem ciekaw, czy wam to przypadnie do gustu ta seria. Oczywiście zachęcam was do dawania łapeczek w górę. Ale ja tam już dalej nie mówię. O nie! Jestem zatruty, one zatruwają te jagódki czasami. Szkoda. Dobra, mam 10 jagódek. Szarki tam są. Ale dużo jest ich w tej zatoczce. 25, no to nie jest zbyt duża liczba. Dlatego sobie spróbuję jednego może zabić. No. Całkiem łatwo się zabija. Kurczę, dobra, okej. Shark egg. Można coś z tym zrobić, czy coś? Aha, można je rzucić po prostu. Szkoda. Ale dużo tutaj jest tych rzeczy. Co to za dźwięk? Ej, ja się boję. Ja się boję tam iść, bo... Co za dźwięk? Aha, wiem chyba. Może tutaj byśmy się jakoś osiedlili. Fajnie, tutaj jest całkiem... O kurcze! Masakra! O nie, nie wiedziałam, że tam jest mob spawner. Widzieliście to? Ja się boję. Kurczę, dlaczego to się zaczęło? O nie, ten świat jest dziwny. Jak ja się wystraszyłem. Dobra, nie. Złe, muszę się czegoś najeść. Dobra, w końcu mi się regeneruje życie. Ale nie, ja się tak wystraszyłem, to było okropne. Nigdy więcej. Powoli się robi już noc. A więc myślę, że możemy sobie założyć już obóz nasz i zrobić ognisko, jeśli da się w ogóle. Więc dobrze. Położymy sobie tutaj to, dodamy łóżko.
Dajmy sobie tutaj może. Wrzucimy to. Ups. Chyba nie mamy nic sobie mogło nas oświetlić. A więc się prześpimy. Okej, a więc już się przespaliśmy. I tak oto jesteśmy znowu w tym świecie. Zbieramy sobie nasz biwak. O, domek czarownicy. Tylko, o nie, nie mogę tam się w ogóle przedostać. Rekiny tutaj pływają? What? O nie, ten ptaszek się dusi, szkoda. To ja spróbuję to jakoś ominąć trochę. Ale widzieliście tamtego pająka? Spróbujemy sobie tam kiedyś pójść i go zabić. Znaczy te pająki oczywiście. No nie, no masakra, to jest tak dużo zabójczych rzeczy, a pięknych. Ja się boję gdziekolwiek iść, żeby nie zginąć. Ptaszku, dzień dobry. No nie. Krab. O, mięso krabowe mamy. Co to było? Serduszko? What? O co chodzi? O nie, wąż. To sobie go ominę. Spróbuję go ominąć. O nie! Ale to jest dużo tych... Jak to się nazywa? Zapomniałem nazwy. Z komodo, jak to się nazywa? O nie. Okej. Myślę, że tutaj będziemy mogli się zatrzymać na jakiś czas i skończyć tutaj odcinek. Wiem, że może nie był zbyt długi, ale tak, to będzie takie trochę na ocenę, żeby zobaczyć, czy wam się podoba. A więc my wejdziemy. Super. Zombie tam jest. Aha, pod ziemią, dobra. Nie mam żadnych pochodni, szkoda. No trudno, okej. To ja sobie tutaj rozbiję obóz, jeśli się da. To jest śmieszne. Obóz w domku Baba Jagi. O, niedźwiadek.
Chyba się nie da, a więc po prostu postawię łóżko. Ej, ale fajnie, to nie jest takie łóżko, tylko to jest taki... Jak można to nazwać? No po prostu... śpiwór. Dokładnie. No, okej, a więc sobie trochę pozwiedzaliśmy. Ocencie, dajcie lajeczka, jeśli wam się spodobał film. Subka, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi wszystkimi filmikami i kliknijcie taki dzwoneczek obok tego przycisku. A więc ja się z wami widzę w kolejnym odcinku. Żegnam was serdecznie, miłego dnia, wieczoru, jaka tam pora, nie wiadomo i to mnie w sumie nie obchodzi. Ale trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa!